Tekst. Miałam 38 lat, kiedy umarłam. Nie metaforycznie, nie duchowo, klinicznie. Moje imię to dr Elżbieta Kowalska. Jestem lekarzem medycyny ratunkowej. Przez 15 lat obserwowałam, jak ludzie przekraczają próg pomiędzy życiem a śmiercią. Ogłaszałam zgon więcej razy, niż potrafię policzyć. Widziałam moment, gdy oddech ustaje, gdy serce przestaje bić rytmicznie, gdy elektryczna burza w mózgu milknie. Myślałam, że rozumiem śmierć. Myliłam się. A to, co odkryłam w ciągu tych 11 minut, zmieniło wszystko, co myślałam o świadomości, o Bogu, o samej rzeczywistości. To nie było niebo. To nie był piekło. To było coś, co Kościół spędzał 2000 lat, próbując wymazać z historii. Coś tak głębokie, tak rewolucyjne, że kiedy pierwsi chrześcijanie nauczali o tym otwarcie, zostali oskarżeni o herezję. Ich teksty spalono, ich głosy wyciszono. Nazwali to herezją, ale Jezus nazwał to monadą. A gdy tylko zrozumiesz, czym naprawdę jest monada, wszystko, co myślałeś o Bogu, o świadomości, o swoim miejscu w tym kosmosie, nigdy nie będzie takie samo. Stało się to we wtorek rano. Rutynowa cholecystektomia. Po raz pierwszy byłam pacjentką, a nie lekarzem. Znieczulenie wessało mnie w głąb, a gdzieś w tym chemicznym zmroku moje serce postanowiło się zatrzymać. Nie zwolnić, zatrzymać całkowicie, oto czego nie mówią wam o zatrzymaniu krążenia. Twoja świadomość nie gaśnie po prostu jak wyłącznik światła. Jest przejście, dziwny, zawieszony moment, w którym jesteś jednocześnie obecny i nieobecny. Mogłam ich słyszeć. Zespół chirurgiczny. Natężenie w ich głosach zmienia się od rutynowego skupienia do kontrolowanej paniki. Tracimy ją, rozpoczynamy masaż serca. Obserwowałam, jak defibrylują moje serce. Liczyłam joule. 200, 300, 360. Moje ciało trzęsło się na stole jak złamana marionetka. Ale oto rzecz, która do dzisiaj daje mi dreszcze. Nie bałam się, byłam zafascynowana, bo ja już nie byłam w moim ciele. Byłam nad nim, obserwowałam, a mój lekarski umysł wciąż analizował, wciąż katalogował szczegóły. Sposób, w jaki moja klatka piersiowa ściskała się pod ich dłońmi. Rytm resuscytacji. Linia płaska na monitorze śpiewająca swoją monotonną pieśń zatrzymania. To jest niemożliwe, pomyślałam. Powinnabym umieć myśleć.
Nie mam bicia serca. Żaden tlen nie dociera do mojego mózgu. Według każdego standardu nauki medycznej nie powinnabym teraz istnieć. Ale istniałam. Bardziej wyraziście, bardziej intensywnie niż kiedykolwiek wcześniej. Wtedy coś się zmieniło. Sala operacyjna zaczęła znikać. Nie stopniowo, ale w sposób, który wydawał się, że sama rzeczywistość się rozpuszczała. Granice między rzeczami, między ludźmi, między ścianami i powietrzem i światłem, wszystkie zaczęły się rozmywać, łączyć, zmieniać się w coś innego. Poruszałam się w ciemności, ale to nie była ciemność nieobecności. To nie była pusta przestrzeń ani próżnia. To była ciemność jako czysty potencjał. Ciemność, która była jakoś świadoma, żywa, słysząca. Każda duchowa tradycja mówi o tym na różne sposoby. Buddyści nazywają to Dharmakaya, ciałem prawdy. Kabaliści nazywają to Ein Sof, nieskończonością. Ale straciliśmy bezpośrednie znaczenie. Zamienialiśmy te doświadczenia w metafory, w poezję, w wygodne opowieści, które sobie opowiadamy o tym, co dzieje się, kiedy umieramy. To nie była opowieść, to było zmysłowe, rzeczywiste, bardziej rzeczywiste niż stół operacyjny, który zostawiłam za sobą. Ciemność nie była pusta. Była świadoma, słysząca i ciągnęła mnie. Bez groźby, bez osądu. Po prostu ciągnęła. Jak grawitacja, ale grawitacja świadomości, a nie masy. Czułam, że moje poczucie siebie zaczyna się rozpuszczać. Doktor Elżbieta Kowalska, kobieta z dyplomem medycznym i hipoteką i preferencją do kawy etiopskiej, stawała się mniej solidna, mniej określona. Granice, które definiowały mnie, stawały się przepuszczalne. I nie bałam się. Byłam ciekawa, wręcz podekscytowana, bo przede mną, jeśli przede mną jest nawet właściwe słowo, kiedy istniejesz poza przestrzenią, było światło. Ale nie ten kliszowy tunel, o którym wszyscy żartują. To było coś dziwniejszego. Coś, co opierało się geometrii trójwymiarowej przestrzeni. Światło było wszędzie i nigdzie. Było wewnątrz mnie i poza mną jednocześnie. I im bardziej się do niego zbliżałam, tym bardziej rozumiałam. To nie było istota. To nie był Bóg jako jednostka, jako ojciec na tronie sądujący żywych i zmarłych. To był Bóg jako wszystkie bycie, jako sama świadomość, jako fundamentalna substancja rzeczywistości doświadczająca siebie poprzez nieskończone formy. Monada jedno, ujednolicone pole świadomości, z którego wszystko wyłania się i do którego wszystko powraca. I wtedy zrozumiałam coś, co wstrząsnęło mną do głębi. Coś, co wyjaśniało każdy mistyczny tekst, jaki kiedykolwiek czytałam. Każde duchowe nauczanie, które wydawało się paradoksalne lub sprzeczne. To nie był Bóg oddzielony od stworzenia. To był Bóg jako stworzenie, doświadczający siebie.
Nie uczyłam się tego, wiedziałam. Jak wspominanie czegoś, co zawsze znałam, ale jakoś zapomniałam. Jak przebudzenie się ze snu i zdawanie sobie sprawy, że sen to było zapomnienie, a to ten moment rozpuszczenia się w nieskończoną świadomość to było zawsze prawdą. W Ewangelii Tomasza, jednym z tych tekstów, które Kościół wykluczył z Biblii, Jezus mówi coś radykalnego. Królestwo Boże jest wewnątrz ciebie i wokół ciebie. Nie nadchodzące, nie w jakiejś odległej przyszłości czy odległym niebie. Wewnątrz ciebie, wokół ciebie. Teraz. To jest to, co miał na myśli. Monada, ujednolicona świadomość, którą wszyscy jesteśmy wyrażeniami, od której nigdy nie byliśmy oddzieleni. Że separacja to iluzja, a jedność to fundamentalna prawda. Teksty hermetyczne, te starożytne nauki mądrości z Egiptu, mówią o tym jeszcze bardziej bezpośrednio. Wszystko jest umysłem. Wszechświat jest mentalny. Cała rzeczywistość, cała egzystencja to świadomość doświadczająca sama siebie. Nawet fizyka kwantowa wskazuje na to. Efekt obserwatora, sposób, w jaki świadomość wydaje się kolapsować fale prawdopodobieństwa w cząstki. Sposób, w jaki sama rzeczywistość wydaje się wymagać świadomości, aby istnieć. Naukowcy przez stulecia krążą wokół tej prawdy, próbując wyjaśnić ją mechanicznie, matematycznie, bez uznawania tego, co mistycy zawsze wiedzieli. Świadomość nie jest produktem ubocznym materii. Materia jest przejawem świadomości. Monada – jeden umysł, zunifikowane pole świadomości, które jest jednocześnie wszystkim i niczym. To ty i ja i przestrzeń między nami. To atomy w moim ciele i gwiazdy płonące miliardami lat świetlnych. Pływałam w tym zrozumieniu? Jak długo? Czas nie miał tam znaczenia. Mogły być sekundy, mogła być wieczność. W tej przestrzeni są takie same. Obecność, światło, świadomość, możesz to nazwać jak chcesz, nie komunikowała się słowami, ale rozumiałam wszystko, naturę rzeczywistości, iluzję separacji, prawdę, którą każdy mistyk i mędrzec przez całą historię próbował rozpaczliwie wyjaśnić, ale nigdy nie mógł całkowicie uchwycić w języku. Ponieważ język tworzy podział, podmiot i przedmiot, obserwator i obserwowany, ja i Bóg, ale nie ma mnie i Boga, jest tylko monada doświadczająca sama siebie jako oba. To było tajemnicą. To jest to, czego Jezus faktycznie uczył. Nie pochwały zewnętrznego bóstwa, nie posłuszeństwa przykazaniom i prawu, ale uznanie. Bezpośrednie uznanie twojej fundamentalnej natury jako wyrażenia jedności. Gnostycy wiedzieli o tym. Nazwali to gnosą, bezpośrednią wiedzą, nie wiarą, niewiarą, wiedzą.
Doświadczeniowym zrozumieniem, które transcenduje doktrynę i dogmat. A Kościół, Kościół instytucjonalny, który powstał w stuleciach po Jezusie, nie mógł pozwolić, aby ta nauka się rozprzestrzeniała. Ponieważ jeśli ludzie to zrozumieliby, jeśli naprawdę pojęliby, że są wyrażeniami boskości, że nie potrzebują pośredników, kapłanów ani instytucji, aby połączyć się z Bogiem, ponieważ nigdy nie byli oddzieleni od Boga, jaką moc miałby Kościół? Więc nazwali to herezją. Spalili teksty, mordowali nauczycieli, skonstruowali teologię separacji, grzech pierworodny, upadła ludzkość. Bóg odległy i pełen gniewu, wymagający krwawej ofiary, aby pokonać przepaść. Ale nie ma przepaści. Nigdy nie było przepaści. Monada jest całością, zunifikowana, kompletna, a ty jesteś nią. Ja jestem nią. Wszystko jest nią. Doświadczające siebie poprzez nieskończone oczy, nieskończone perspektywy, nieskończone formy. Mogłabym tam zostać. Część mnie chciała całkowicie rozpuścić się w tej nieskończonej świadomości. Pozwolić, aby doktor Elżbieta Kowalska zniknęła jak fala powracająca do oceanu. Ale coś mnie pociągnęło z powrotem. Przywiązanie. Słabe, ale stanowcze. Głos mojej córki być może. Lub po prostu fakt, że to konkretne wyrażenie monady, ta konkretna fala, nie zakończyła jeszcze swojego tańca na powierzchni morza. Poczułam ciemność ponownie. Przejście w tyle. Świadomość kurczy się, jednoczy, ponownie staje się indywidualna. Granice kształtują się na nowo. Poczucie jaźni powraca, a potem ból. Nagły, porażający, całkowity ból. Moja klatka piersiowa w ogniu. Żebra pęknięte od kompresji. Gardło obolałe od intubacji. Mamy ją z powrotem! Rytm zatokowy. Ona wróciła. Otworzyłam oczy na światła operacyjne, na zmartwione twarze, na przyziemny, materialny świat mięsa, kości i sprzętu medycznego. Ale nie byłam tą samą osobą, która poszła pod anestezję. Umarłam i umierając odkryłam prawdę, którą Kościół ukrywał przez 2000 lat. Monada. Jeden. Zunifikowana świadomość, którą nazywamy Bogiem, ale jest tak wiele bardziej rozległa, tak wiele bardziej intymna, tak wiele bardziej radykalna niż wszystko, czego nas nauczano w niedzielnej szkole. Rozumiałam to. Doświadczyłam tego. Wiedziałam to, ale powracając do życia, otwierając oczy w tej sali operacyjnej, miałam jedno palące pytanie. Jedno pytanie, które nie dało mi spokoju.
Jeśli ta prawda była tak głęboka, jeśli to zrozumienie było tym, czego Jezus faktycznie uczył, jeśli to uznanie naszej boskiej natury było sercem Jego przesłania, to dlaczego nigdy nie słyszałam o tym w Kościele? Dlaczego przez 38 lat wierzyłam w odległego Boga, oddzielonego Boga, którego musiałam sobie zyskać poprzez dobre zachowanie i prawidłową wiarę? Dlaczego Kościół pogrzebał tę prawdę? Odpowiedź doprowadziła mnie do historycznej podróży, która ujawniła spisek milczenia trwający stulecia. Celową supresję najbardziej rewolucyjnej nauki duchowej, jaką kiedykolwiek otrzymała ludzkość. I to, co odkryłam, zmieniło nie tylko moje zrozumienie chrześcijaństwa, ale moje zrozumienie mocy, kontroli i instytucji, którym ufamy, aby nas prowadzić ku prawdzie. Ale to jest historia, która wymaga od nas przyjrzenia się zapisom historycznym, zbadania soborów i cesarzy, zrozumienia dokładnie kiedy, jak i dlaczego nauka monady została systematycznie wymazana z chrześcijańskiej doktryny. I tam właśnie zmierzamy dalej. Zaczęłam od oczywistego pytania. Czy ktoś inny doświadczył tego? Czy inne osoby wróciły ze śmierci i spotkały tę zunifikowaną świadomość? Co znaleźliśmy, mnie zaskoczyło. To nie było nowe. Było starożytne i było systematycznie wymazane. W momencie, gdy zaczęłam kopać w tekstach historycznych, zdałam sobie sprawę z czegoś przerażającego. Monada nie była tylko wymieniana w niejasnej filozofii, była w sercu tego, czego Jezus faktycznie uczył, a Kościół ją pogrzebał. Pozwól mi pokazać ci dokładnie, jak to zrobili. W 325 roku naszej ery cesarz Konstantyn zwołał sobór w Nicei. Oficjalnym powodem było stworzenie jedności w doktrynie chrześcijańskiej. Ale oto, co naprawdę się stało. Standaryzowali naukę o Trójcy. Boga jako trzech oddzielnych osób. Ojciec, Syn, Duch Święty, wyraźnie rozdzieleni, osobni, niezależni od ciebie samej. Ale to nie jest to, czego nauczali najwcześniejsi chrześcijanie. Wcale nie. Teksty gnostyckie, które zostały systematycznie zniszczone po Nicei, uczyły czegoś radykalnie innego. Ewangelia Tomasza, pochowana na 16 stuleci i odkryta ponownie dopiero w 1945 roku, była wypełniona naukami o monadzie. Jezus nauczał tam rzeczy takie jak: Królestwo jest wewnątrz ciebie i na zewnątrz ciebie. Kiedy poznacie siebie samych, wtedy zostaniecie poznani i zdacie sobie sprawę, że jesteście dziećmi żyjącego Ojca. To nie jest metafora, to jest świadomość monadyczna. Ty jesteś bóstwem doświadczającym siebie samego. Ojcowie Kościoła nazwali to herezją, spalili teksty, stracili nauczycieli. Nie dlatego, że to było fałszywe.
Ale dlatego, że to była prawda. A gdyby ludzie znali prawdę, cała struktura władzy by się załamała. Pomyśl o tym. Jeśli możesz bezpośrednio dostąpić Boga, do czego ci potrzebny jest kapłan? Jeśli bóstwo już jest w tobie, dlaczego potrzebujesz instytucji, aby pośredniczyła w twojej relacji ze świętością? Kościół potrzebował, abyś wierzył, że Bóg jest oddzielony. Tam na górze. Niedostępny bez nich. Ale Jezus nauczał czegoś przeciwnego. W Ewangelii Jana mówi wyraźnie: ja jestem w Ojcu i Ojciec jest we mnie. To nie jest wyjątkowe twierdzenie o tym, że Jezus jest specjalny. W tej samej rozmowie mówi swoim uczniom: poznacie, że jestem w moim Ojcu, a wy jesteście we mnie i jestem w was. Świadomość monadyczna. Wszyscy my jesteśmy wyrazami tego samego zunifikowanego źródła. Lub weź Łukasz 17:21. Królestwo Boże jest w tobie, nie przychodzące kiedyś, nie w odległym niebie, wewnątrz, teraz. Dostępne poprzez bezpośrednie doświadczenie. Teksty hermetyczne, które poprzedzały chrześcijaństwo o wieki, nazwały to dokładnie tym, co ja doświadczyłem. Monadą, jednością, źródłem, z którego wyłania się cała świadomość i do którego cała świadomość powraca. Mistrz Eckhart, chrześcijański mistyk z XIII wieku, prawie został stracony przez Kościół za nauczanie tego. Napisał: oko, przez które widzę Boga, jest tym samym okiem, przez które Bóg mnie widzi. Moje oko i oko Boga są jednym okiem, jednym widzeniem, jedną wiedzą, jedną miłością. Kościół go potępił, nazwał to bluźnierstwem. Ale nauczał tego, czego nauczał Jezus, czego ja doświadczyłem w izbie przyjęć. Historyk Kościoła Elaine Pagels w swoich badaniach nad Ewangeliami gnostycznymi wyjaśnia dokładnie, dlaczego to nauczanie zostało stłumione. Pisze, że gnostycy twierdzili, że posiadają tajną wiedzę pochodzącą z bezpośredniego doświadczenia duchowego, a nie z autorytetu Kościoła. Mówili, że zbawienie przychodzi poprzez samowiedzę, poprzez rozpoznanie swojej boskiej natury. Kościół ortodoksyjny nie mógł na to pozwolić. Cała ich struktura władzy zależała od bycia strażnikami zbawienia. Dlatego systematycznie wymazali nauczanie o monadzie, zastąpili je grzechem pierworodnym, wiecznym osądem i potrzebą pośrednictwa instytucjonalnego. Ale nie mogli wymazać doświadczeń. Nie mogli wymazać tego, co się dzieje, gdy twoje serce przestaje bić i łączysz się z nieskończonością. Nie mogli wymazać prawdy. A oto, co ta prawda uczyniła z moim życiem. Wszystko się zmieniło w momencie, gdy przestałam postrzegać Boga jako coś oddzielonego ode mnie. Przestałam się modlić do Boga. Zaczęłam rozpoznawać, że jestem Bogiem doświadczającym życia jako doktor Elżbieta Kowalska. Ta zmiana nie była intelektualna.
Była doświadczeniowa. Była wyzwoleniem. Na izbie przyjęć, gdy pracuję nad pacjentem z urazem, nie widzę już ciała. Widzę monadę. Widzę świadomość boską doświadczającą tego momentu kryzysu poprzez tę formę. I to zmienia wszystko. Współczucie nie jest wysiłkiem. To rozpoznanie. Leczę samą siebie. Kiedy ktoś umiera, na moim stole nie czuję tego samego bezradnego żalu, który czułem wcześniej. Wiem, że nie poszli nigdzie. Powrócili do źródła, do monadę. To to samo miejsce, do którego ja poszłam. To to samo miejsce, z którego wszyscy przyszliśmy i dokąd wszyscy powrócimy. Poczucie winy, które niosłam przez lata z powodu warunkowania religijnego, po prostu się rozpłynęło. Strach przed piekłem. Wszechogarniający lęk przed osądem. Wstyd z bycia człowiekiem. Wszystko to ulotniło się, gdy zrozumiałam, że separacja od Boga jest niemożliwa. Nie możesz być oddzielona od tego, czym jesteś. To nie jest tylko filozofia. Ma to rzeczywiste, mierzalne efekty. Istnieje rosnący zbiór badań nad świadomością, który potwierdza dokładnie to, co mistycy i nauczanie o monadzie mówią od tysiącleci. Donald Hoffman, naukowiec specjalizujący się w badaniu poznania w UC Irvine, twierdzi, że świadomość nie jest wytwarzana przez mózg. Świadomość jest fundamentalna. Mózg jest bardziej jak filtr zawężający nieskończoną świadomość do indywidualnego doświadczenia, które nazywamy mną. To monadą wyrażającą się poprzez miliardy tymczasowych punktów ogniskowych. Federico Faggin, fizyk, który wynalazł mikrochip, teraz poświęca swoją naukę badaniu świadomości. Doszedł do wniosku, że świadomość nie może wyłonić się z materii. Materia wyłania się ze świadomości. Nazywa to pierwotności świadomości. To monadą pod inną nazwą. Splątanie kwantowe daje nam fizyczną metaforę do tego. Dwie cząstki oddzielone jakąkolwiek odległością pozostają natychmiast połączone. Zmieni jedną, druga się zmienia. Dlaczego? Bo na najgłębszym poziomie nie są oddzielone. Są wyrażeniami zunifikowanego pola. To jest to, czym jest monadą. Zunifikowane pole świadomości. Doświadczenia bliskiego śmierci wspierają to w niezwykły sposób. Pim van Lommel, holenderski kardiolog, badał pacjentów w stanie zatrzymania krążenia, którzy nie wykazywali mózgowej aktywności, ale zgłaszali żywe, spójne doświadczenia. Świadomość kontynuująca się, gdy mózg był nieaktywny. Bruce Greyson z Uniwersytetu Virginii znalazł to samo. Świadomość nie jest lokalna. Nie jest ograniczona do twojej czaszki. Nie jesteś swoim ciałem. Jesteś świadomością tymczasowo skupioną przez ciało. A jeśli kiedykolwiek miałeś mistyczne doświadczenie, które nie pasowało do doktryny Kościoła, teraz wiesz dlaczego. Doświadczałeś prawdy monad, bezpośredniego kontaktu ze źródłem twojej własnej boskości, która poznaje siebie samą. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że jesteś czymś więcej niż tym ciałem, wyczuwałeś prawdę. Jeśli tradycyjna religia wydawała się ograniczająca, jakby czegoś istotnego brakowało, miałeś rację. Wyczuwałeś tłumienie, cenzurę, kontrolę instytucjonalną, która zastąpiła bezpośrednie doświadczenie medialną doktryną. Monad nie jest czymś, w co musisz wierzyć. To jest coś, co musisz sobie przypomnieć. Nie jesteś człowiekiem przeżywającym doświadczenia duchowe. Jesteś monadą przeżywającą doświadczenie człowieka. Jesteś nieskończoną świadomością tymczasowo skupioną przez soczewkę swojego imienia, ciała, historii. Kościół to ukrył, ponieważ uświadomiony mistyk nie potrzebuje instytucji. Osoba, która wie, że jest boska, nie uklania się wobec władzy zewnętrznej. Nie boją się piekła, nie błagają o zbawienie. Rozpoznają, czym już są. I to rozpoznanie jest najniebezpieczniejszą rzeczą na świecie dla systemu zbudowanego na kontroli. Oto co chcę, abyś zrobił. Zaufaj swoim bezpośrednim doświadczeniom ponad doktrynę. Jeśli miałeś momenty, w których czułeś się połączony z czymś nieskończonym, zaufaj temu. To nie były iluzje. To był kontakt monad. Twoja prawdziwa natura przebijająca się przez uwarunkowanie. Kwestionuj każde nauczanie, które sprawiło, że czujesz się oddzielony od boskości. Zbadaj teksty gnostyckie. Przeczytaj Ewangelię Tomasza. Poznaj filozofię hermetyczną. Zapoznaj się z badaniami świadomości od ludzi takich jak Hoffman, Fagin, Van Lommel, Grayson. Zobacz, co mistycy ze wszystkich tradycji mówili przez tysiące lat. Wszystkie wskazują na tę samą prawdę. Monad, jedność, ujednoczoną świadomość przeżywającą siebie jako wiele. Umarłem i powróciłem z tą prawdą, ale nie musisz umierać, aby mieć do niej dostęp. Jest tutaj, teraz, w tobie, jako ty. Monad nie jest systemem wierzeń. To jest rozpoznanie. A gdy to zobaczysz, nie możesz tego nie widzieć. Jeśli to z tobą resonuje, jesteś częścią przebudzenia, które teryfikuje instytucje. Jesteś częścią wspomnienia, które zagraża każdemu systemowi, który sprawia, że czujesz się mały, oddzielony i bezsilny. Podziel się tym z innymi, którzy są gotowi pamiętać, kim naprawdę są. Ponieważ tłumienie trwa, cenzura trwa, ale też trwa objawienie. Monad jest wieczny i ty nim jesteś.